Nie, nie publikowałam w sieci wyników i chyba je zachowam dla siebie, bo nie mam potrzeby, wiesz, dzielenia się światem z wynikami, z matury, ale jestem bardzo zadowolona. Najważniejsze, że jest zdana. <laughs> Tak, to prawda. Kevin jak tylko mógł, to jeździł ze mną na wszystkie moje koncerty. Wspierał mnie przez cały sezon i to jest cudowne. Naprawdę piękne uczucie jest móc po prostu mieć takie wsparcie od drugiej osoby. Była taka sytuacja, w której faktycznie Kacper Błoński napisał do mnie, bo chciał wbić na mój koncert. No więc odpisałam mu, że pewnie zapraszam. I na tym polega nasza konwersacja, a on przedstawił to w tym TikToku tak, jakbyśmy nie wiadomo po prostu jak pisali.
Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz, a u mojego boku Roxie Węgiel. Hej!
Cześć, cześć wszystkim.
Kochana, dawno się nie widziałyśmy, więc chętnie zapytam, co u Ciebie, jak życie, jak minęły Ci te wakacje? Szybko, mam wrażenie.
Bardzo szybko. Co u mnie? Wszystko cudownie. Jeśli chodzi o wakacje, to faktycznie były bardzo pracowite, bardzo koncertowe. Aczkolwiek była chwila takiego wytchnienia przez tydzień na wczasach, także był balans. <laughs>
Pamiętam, jak ostatnio się widziałyśmy, to jeszcze nie miałaś wyników matur, tylko chwaliłaś się tymi z matury ustnej, więc teraz zapytam, jak Ci poszło, kiedy już przyszło wszystko, co miało przyjść.
Super, jestem bardzo zadowolona z tych wyników, naprawdę. Powiem Ci, że jestem po prostu zadowolona. Nic więcej nie dodam. Myślałam, że będzie gorzej, a było całkiem dobrze, naprawdę.
Ale chyba nie publikowałaś w sieci tych wyników?
Nie, nie publikowałam w sieci wyników i chyba je zachowam dla siebie, bo nie mam potrzeby, wiesz, dzielenia się światem z wynikami, z matury, ale jestem bardzo zadowolona. Najważniejsze, że jest zdana. <laughs>
Tak jak powiedziałaś, to lato upłynęło Ci pod znakiem koncertów i faktycznie obserwowałam, że tak naprawdę na każdym koncercie był z Tobą Kevin. Mam wrażenie, że to jest niesamowity komfort, żeby mieć tak bliską osobę zawsze gdzieś na backstage'u czy w ogóle w pierwszym rzędzie.
Tak, to prawda. Kevin jak tylko mógł, to jeździł ze mną na wszystkie moje koncerty. Wspierał mnie przez cały sezon i to jest cudowne. Naprawdę piękne uczucie jest móc po prostu mieć takie wsparcie od drugiej osoby. Bardzo doceniam to, że on był i właśnie dopingował mnie i wspierał.
Wiemy, że Kevin jest bardzo związany z muzyką, zaczynając od tego, że tworzyliście razem tę płytę, o czym mam wrażenie, że nie wszyscy wiedzą, ale pracował także na swój własny rachunek jako raper. Pytanie, czy myśleliście, żeby kiedykolwiek faktycznie nawiązać jakąś taką współpracę właśnie na tej płaszczyźnie, nie tylko prywatnej i nie tylko wersja, wiesz, twórca, wokalistka, tylko żeby wasze obydwa głosy pojawiły się na ścieżce dźwiękowej.
Szczerze mówiąc, na pewno nie nastąpi to teraz, bo mamy bardzo dużo pracy związanej z biznesem i teraz też właśnie kończymy remont, więc raczej każdy skupia się na jakichś swoich projektach, a jeśli chodzi o przyszłość, to nie mówię, że nigdy to się nie wydarzy.
My tak naprawdę na razie w sumie jeszcze nie szukaliśmy jakiejś takiej drogi na wspólny singiel, wspólną piosenkę. Dobrze odnajdujemy się w takiej współpracy, kiedy ja śpiewam, Kevin pisze teksty i taka współpraca odbywa się bardzo często, ale jeśli chodzi o to, żebyśmy wspólnie stworzyli kawałek, w którym usłyszymy też głos Kevina, to być może kiedyś, nie mówię, że nie, ale to tak jak już wspominałam, nie mamy takich planów na najbliższy czas.
A czy myślałaś o jakiejś kolaboracji z innym polskim artystą? Czy masz jakieś takie marzenia?
Tak jeszcze dodam tutaj, że uważam, że Kevin jest świetnym raperem i też go ciągle namawiam, żeby tworzył swoją muzykę i się rozwijał w tym kierunku. A jeśli chodzi o inne kolaboracje z jakimiś artystami, to tak, szykują się, szykują się, ale nie chcę za dużo zdradzać, bo to jeszcze przed nami. <laughs> Dokładnie, nie będziemy zapeszać.
Żeby nie zapeszyć. Ostatnio mam wrażenie, że naprawdę taką furorę i wyprzedaje stadiony Sanah i Dawid Podsiadło. Czy ty lubisz ich muzykę? Czy słuchasz ich prywatnie?
Słucham Sanah czasami, tak samo mam z Dawidem. No oczywiście, jeśli jedzie się po <laughs> polskich drogach słuchając polskiego radia, to nie ma opcji, że ich nie usłyszysz. Więc w radiu często faktycznie lecą ich piosenki. Sanah ma kilka kawałków, które chwytają mnie za serce, tak samo jak i Dawid Podsiadło. Są kompozycje, które naprawdę uwielbiam, jeśli chodzi o tych artystów. I właśnie fenomenem jest to, że każdy znajduje w ich repertuarze coś dla siebie, dosłownie każdy. Większość Polaków, tak mi się przynajmniej wydaje. Także tak, ja bardzo lubię niektóre z ich piosenek.
Jeszcze w poprzednim wątku powiedziałaś hasło remont. No i właśnie, jak idzie? Czy są jakieś opóźnienia, czy wszystko zgodnie z planem?
Dobrze, idzie bardzo dobrze, ekipa sprawdza się naprawdę fenomenalnie, także czekamy. Już niedługo się przeprowadzamy.
Ale widać tam twoją rękę, czy może bardziej oddałaś tę kwestię Kevinowi?
Kevin oddał tę kwestię mi, <laughs> jak mam być szczera, to jest tak, jak mi się podoba. On powiedział, że, no zaufał mi tutaj w tej kwestii, powiedział, że na pewno zrobię to dobrze i faktycznie też jest zadowolony z efektu końcowego. I oczywiście nasi projektanci, którzy w tym wszystkim, którzy po prostu pomogli mi zrealizować moją wizję, Elegance of Tailors, bardzo fajna ekipa, także wspólnymi siłami udało nam się uzyskać po prostu taki wymarzony efekt.
Na początku tego roku skończyłaś 18 lat i pamiętam, wtedy rozmawiałyśmy o prawku.
Tak.
Robisz, zrobiłaś, na jakim jest to etapie?
Jeszcze nie zrobiłam, ale mam w planach.
To wszystko mi się przyciąga w czasie i mam nadzieję, że właśnie teraz, jak skończy się ten sezon koncertowy, zostało mi jeszcze kilka koncertów z zagrania i biorę się za prawko.
Ty po prostu zarobiona jesteś.
Tak, jest naprawdę pracowicie. <laughs>
Wiem, że przygotowania do ślubu trwają. Nie chcę za bardzo tutaj przekraczać tej twojej granicy, więc pytanie, czy ty w ogóle stresujesz się? Czy faktycznie jakby te przygotowania już są na pełnej, czy może gdzieś tam odroczyłaś to?
Oczywiście bardzo to przeżywamy, to jest wielki dzień, ale głównie dlatego, że jest to tak ważna uroczystość dla nas, nie chcę o tym mówić medialnie.
Roxie, tutaj stawiam kropkę i przejdę do kolejnego tematu. Nie wiem, czy widziałaś na TikToku ostatnio Kacper Błoński powiedział, że podobasz mu się, że dałby ci w prawo, kiedy grał w Tindera i powiedział, że go zablokowałaś na Instagramie. Czy to prawda?
Roxie Węgiel.
Prawo. Kiedyś coś pisałem do niej raz, zostałem zablokowany, ale to przez jej chłopaka, bo wcześniej odpisywała.
Była taka sytuacja, w której faktycznie Kacper Błoński napisał do mnie, bo chciał wbić na mój koncert, no więc odpisałam mu, że pewnie zapraszam i na tym polega nasza konwersacja, a on przedstawił to w tym TikToku tak, jakbyśmy nie wiadomo po prostu jak pisali. <laughs> Ale nie będę już wchodzić w szczegóły, omijmy ten temat. No, tak, na tym polegała jakby ta konwersacja, a wiem, że on tam jakiś scenariusz sobie inny wykreował. <laughs>
Roxie, to na sam koniec zadam Ci, mam wrażenie, że bardzo ważne pytanie, bo w tym roku skończyłaś 18 lat, no i to będą Twoje pierwsze wybory. Czy się wybierzesz?
Oczywiście, że się wybieram i oczywiście zachęcamy wszystkich też do głosowania. Pójdźcie na wybory koniecznie.
To jest bardzo ważny apel. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę. No i co, trzymam za Ciebie kciuki.
Dziękuję Ci bardzo, kochana. Pozdrawiam wszystkich. Buziaki.